Hej od Biłgoraja, bieluśka droga, dajże Maryś buzi, nie bądź tak sroga. Dana, oj Daneczka moja, kochaneczka dziewczyna moja, ha, ha, ha. Dana, oj Daneczka moja, kochaneczka dziewczyna moja. Kupiłem korale mojej dziewczynie, kupiłem jej wstążki w samym Lublinie. Wstążeczki zabrała jeszcze, mnie wyśmiała, nie chcę cię, nie chcę, ha, ha, ha. Wstążeczki zabrała jeszcze, mnie wyśmiała, nie chcę cię, nie chcę.
Nieraz ci ja nieraz chusteczki pchała, ani razu ci ich nie wymawiała. Tyś raz wstążki kupił, już żeś mi wymówił, nie chcę cię, nie chcę, ha, ha, ha. Tyś raz wstążki kupił, już żeś mi wymówił, nie chcę cię, nie chcę.
Nadobne wieszczki i wy zacni rajcowie miasta Lublina, przywitała się z wami piosenką Hej od Biłgoraja grupa seniorów działających w fitness klubie przy Zarządzie Rejonowym Polskiego Czerwonego Krzyża w Biłgoraju. Mamy zaszczyt odegrać tutaj przed wami scenkę tak zwanego żałosnego, czyli wyjazdu biłgorajskich sitarzy w świat. Żałosne dlaczego? Ponieważ wyjeżdżali wiosną wczesną, gdy tylko lody, śniegi puściły, zbierali, ładowali sita, przetaki, nawozy, ładowali łuby, spyżę, karmę dla koni, nawozy plandekami, płótnami krytymi i ruszali w świat. Ponieważ ziemie biłgorajskie są ubogie, to są przeważnie piaski, a z naszego rzemiosła sitarskiego Biłgoraj słynął już w osiemnastym wieku w całej Europie. Sitarze wyjeżdżali i na Krym, i do Lwowa, i do Kijowa, do Złotobramnego, nawet do Moskwy, aż pod Ural, a na zachód Niemcy, Francja, kraje Beneluxu, na południe do Włoch. Wszędzie tam nieśli sławę naszych polskich rzemieślników. Widzimy tutaj na scenie z prawej mojej strony budynek, budynek magistratu murowany, piętrowy, początek dziewiętnastego wieku. Za nami plac duży targowy, na którym stoją wozy sitarskie, zaprzężone co najmniej w dwa konie, a bywało, że u bogatszych i w cztery, kryte budami, aby to, co na nich jest załadowane, nie zamokło, nie zepsuło się, nie zniszczyło.
Ze strony wschodniej Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Droga trakt na Zamość i na rozstajach biłgorajskich figura Jana Nepomucena, przy którym właśnie następowało to żałosne, czyli smutne rozstanie. W domu zostawały żony, zostawały matki, zostawały dzieci, które musiały sobie przez cały ten okres, gdy my byliśmy w drodze, radzić sobie same. Godnie, jak widzicie, godnie. Prosimy pana starostę o wygłoszenie słowa do sitarzy, o dobre życzenia na drogę.
Szanowni mieszczanie i wy mieszczki, nadszedł już czas taki, a jeszcze jest post, że wyznaczyli sobie termin nasi sitarze o to, żeby pojechać w dalekie kraje, żeby sprzedawać swoje wyroby i e, poznawać obyczaje innych krajów. Serdecznie was... Nie potrzeba. Serdecznie was żegnamy dzisiaj, mieszczanie. Jedźcie w dalekie kraje, jedźcie, jak spotkacie Kazachów, szukajcie naszych rodaków tam. Jak będziecie w Sybirze, to również y, szukajcie naszych zesłańców, a na pewno tam są. Jeżeli ktoś będzie chciał wrócić, to zabierajcie ich. Idźcie zawsze tam, gdzie nie ma y, nierządu, nie ma hazardu, nie ma upilstwa, a przekraczajcie tam próg, gdzie panuje Bóg. Serdecznie was dzisiaj żegnamy, a że magistrat nie jest taki skąpy, to wytoczył kilka antałków piwa i jak to się mówi na frasunek, najlepszy jest trunek, więc bardzo prosimy tutaj o poczęstunek. Macieju, ty przedstawiciel, ty przedstawiciel e, tutaj tych sitarzy.
Dziękuję.
Nie?
Na zdrowie.
I wszystkiego najlepszego na drogę.
Daj Boże,
Dużo zdrowia i pomyślności.
daj Boże starosto, dziękujemy wam za dobre słowo, a miejcie tu pieczę nad naszymi domami i naszymi żonami.
Macieju,
Dbajcie o to, żeby niczego im nie brakło.
mogę łyże, mogę ły, ły, łyczka?
No, Pietrek, ale małego, boś ty jeszcze młody i przed tobą jeszcze szmat drogi i nauki.
Macieju?
Najlepszego.
Powoli.
A droga zostawię gorecka.
Za dużo, bo zgubicie pieniądze. Konie Macieju.
No, Pietrek, wracaj do nas. Pieją kury, pieją,
Nie mają koguta. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta. Oj, ładna, bo jest ładna biłgorajsko nuta.
Trzymaj dłoń trochę. No, pora nam się żegnać, Matuś. Proszę i ty pobłogosław na szczęśliwą drogę, żebyśmy szczęśliwie do domu wrócili.
Synu, niech cię Pan Bóg prowadzi, a Matka Boska ma w swojej opiece. Wracaj do matki i żony. Bądź szczęśliwy na drogę z Bogiem.
Bóg zapłać, matko. Bóg zapłać. No, Anuś, żegnaj. Pora nam siadać na wozy i jechać w daleki świat.
Jedź szczęśliwie, niech cię Bóg prowadzi. Pamiętaj o rodzinie, o dzieciach i wracaj, wracaj szczęśliwie. Omijaj karczmy.
Pieniądze
Pilnuj pieniędzy. A i o Kaśce pamiętaj, wiesz, przywóź,
Aj, no tak, jak wrócimy, to Kaśce wesele pewnie wyprawimy.
przywóź prezenty, przywóź jedwabie, koronki.
Nie zabędę, będę wszystko pamiętał.
I obcym nie dawaj.
A do karczmy tylko pójdę i pójdę, jak będzie trzeba.
A nie na długo. Z Bogiem, wracaj, z Bogiem.
Synek, szykuj się do jazdy, szykuj.
Dziękuję. Pietrek, a zobacz, czy wozy wszystkie ponakrywane.
A już ci, już ci się pakują.
Czy dobrze zapakowane, powiązane płachty.
Dobrze, konie stoją.
Stoją.
Tak, mogę, już mogą jechać.
No to sitarze, pora nam na wozy siadać. Szykujcie się. Biłgorajska ty ziemico, ziemio ukochana, jak dzieweczka przystrojona na niedzielę z rana. Strojna w lasy i bławaty ponad wodą siedzi.
Taka cicha i spokojna, jakby po spowiedzi. Strojna w lasy i bławaty ponad wodą siedzi. Taka cicha i spokojna, jakby po spowiedzi. Tylko lud nasz niewesoły nad Arańską falą, bo nam młodzi posmutnieli, a starzy się żalą. Bo i jakże się nie żalić, kiedy z każdą wiosną tyle smutku nam przybywa, a mogiły rosną. Bo i jakże się nie żalić, kiedy z każdą wiosną tyle smutku nam przybywa, a mogiły rosną. Biłgorajska ty ziemico, ziemio moja miła, czemużeś się tak głęboko w mym sercu zaryła? Bo i kiedy cię nie widzę, to znów proszę Boga, żebyś mi się choć przyśniła, ziemio moja droga. Bo i kiedy cię nie widzę, to znów proszę Boga, żebyś mi się choć przyśniła, ziemio moja droga.
Proszę Państwa, dziękujemy bardzo serdecznie klubowi Czas z Biłgoraja za tak wspaniały występ. A teraz poprosimy, yy, poprosimy oczywiście Chełm, aby zaprezentował, co przygotował nam. Dziękuję bardzo.
Ja głos, ja mam. Bardzo proszę. Porównanie wieku obojga płci. Wiek mężczyzny. dwadzieścia lat mężczyzna jest jak Fiat mały i figlarny. dwadzieścia trzydzieści lat mężczyzna jest jak Porsche, szybki i energiczny. trzydzieści czterdzieści lat mężczyzna jest jak Citroen, perfekcyjny. czterdzieści pięćdziesiąt lat mężczyzna jak Polonez, obiecuje więcej niż może zrobić. pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat mężczyzna jest jak żuk. Trzeba go ręcznie zastartować. sześćdziesiąt lat wypada zmienić markę. Wiek kobiety. dwadzieścia lat kobieta jest jak Azja, dobrze znana, ale jeszcze nie odkryta. dwadzieścia trzydzieści lat kobieta jest jak Afryka, gorąca i wilgotna. trzydzieści czterdzieści lat jest jak U S A, wydajna i technicznie doskonała. czterdzieści pięćdziesiąt lat kobieta jest jak Europa, po dwóch wojnach światowych wykorzystana, ale wciąż piękna. pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat kobieta jak Rosja. Wszyscy wiedzą, gdzie to jest, ale nikt nie chce tam jechać.